Cześć Wam, tutaj Piotrek z Mind Scape. Jeśli szukasz rozwiązania, to dobrze trafiłeś. Dziś chcę mówić do tych, którzy próbowali już wszystkiego, ale wciąż nie znaleźli wyjścia. Wiem, co czujesz, bo byłem tam, gdzie Ty. Nie ma tu teorii, jest czyste doświadczenie, identyfikacja i konkretna alternatywa. Moja historia jest jak u wielu. Klasyczna, pierwsze doświadczenia z alkoholem już w podstawówce. Z biegiem lat życie rozsypało się jak domek z kart, problemy, krótkie pobyty w więzieniach, terapie. Każdy wokół powtarzał, wystarczy, Piotrek, przestać pić. Tylko że dla mnie to równało się z tragedią. Nigdy nie miałem problemu z odstawieniem alkoholu. Mój problem to było utrzymanie trzeźwości. To uczucie pustki, które nie dało się niczym wypełnić. Ta chora obsesja, że jeszcze kiedyś odzyskam kontrolę i będę pił jak inni, doprowadzała mnie do szaleństwa. Jednak życie zdecydowało inaczej i poznałem człowieka, który dwadzieścia siedem lat już nie pił i miał się lepiej niż ja kiedykolwiek. To był dla mnie moment, w którym pierwszy raz uwierzyłem, że jak jemu się udało, to może i mi się uda. To, co nas łączy, to, co nas łączy wszystkich, to nie to, że kochamy pić, ale dlaczego piliśmy. Identyfikacja, że czuliśmy to samo. Lęk, wstyd, pustkę, niską samoocenę, apatię. Tego nie mówi się na głos, to się tłumi. I to właśnie sprawia, że mimo, że wiemy, że alkohol nas niszczy, wracamy do niego z uporem maniaka. Najważniejszy moment, gdy ktoś przed tobą opowiada swoją historię, a ty masz wrażenie, że mówi o tobie, że w końcu ktoś to rozumie. Dlatego osoby, które naprawdę sięgnęły dnia, dna, mają później najlepszy efekt w zdrowieniu, bo wreszcie przestają się oszukiwać, bo nie szukają już półśrodków, bo nie mają już nic do stracenia. Ale są też tacy jak ja, którzy przez lata szukali sposobu, żeby wrócić do kontrolowanego picia. Dramat to największa obsesja osoby uzależnionej. To właśnie ona prowadzi do psychiatryka, więzienia albo śmierci, że kiedyś jakoś będę pił kontrolowanie. Dziś jedyną skuteczną drogą według mnie to program dwunastu kroków i mówię tu na podstawie mojego trzydziestoletniego doświadczenia, od kiedy zacząłem szukać pomocy. Ale podkreślam, nie samo chodzenie na spotkania, tylko prawdziwa praca na programie. To tam znalazłem identyfikację na drugiej połowie pierwszego kroku. To tam zobaczyłem ludzi, którzy żyli lepiej niż kiedykolwiek, mimo że kiedyś byli na takim samym dnie jak ja. I to właśnie z tej perspektywy, po latach pracy z ludźmi, stworzyliśmy alternatywną drogę. Program siedmiu kroków. Życie pokazało nam, że nie każdy jest gotowy, żeby iść do wspólnoty. Nie każdy ma w sobie otwartość na Boga czy wiarę, ale to nie zmienia faktu, że bez zmiany myślenia będzie Ci bardzo ciężko utrzymać trwałą trzeźwość. Dlatego powstał program siedmiu kroków. Narzędzie, które pozwoli Ci zbudować alternatywę dla alkoholu.
Tak, aby życie na trzeźwo stało się do przyjęcia, żebyś już nie musiał wracać do tego, co cię zabije. A oto fundamenty programu siedmiu kroków. Akceptacja, zrozumienie i przyznanie się przed sobą do problemu. Nie można ruszać dalej bez prawdy. Odpowiedzialność. Przestajesz zrzucać winę na świat i innych. Bierzesz życie w swoje ręce. Zmiana myślenia, bo twój nałóg siedzi w głowie, nie w butelce. Działanie. Samo myślenie o zmianie to za mało. Klucz to działać każdego dnia. Rozwój duchowy i moralny. Nie musisz być świętym, ale jeśli nie zmienisz swojego wnętrza, będziesz wracać do pustki. Wsparcie i identyfikacja. Korzystaj z doświadczeń tych, którzy przeszli tę samą drogę i mogą Ci pomóc. Służba i pomoc innym, bo jeśli nie nauczysz się dawać, zawsze będziesz czuł, że czegoś Ci brakuje. Natomiast jeżeli chcesz dowiedzieć się więcej na temat programu dwunastu kroków, wejdź na mój kanał YouTube kropka com łamane przez małpa Piotr Janczak. Od dwa tysiące jedenastego roku prowadzę warsztaty. Krok po kroku omawiam program. Na kanale znajdziesz też nagrania ze spotkań, czyli tak zwane spikerki. To pomoże Ci otworzyć oczy na powagę problemu, ale też pokazać Ci realne rozwiązanie. Prawda jest taka, że jak nie spróbujesz, to się nie dowiesz. Nie słuchaj, co Ci głowa mówi i odstaw na bok swoje uprzedzenia oraz opinie. Nie wiem jak Ty, ale ja zawsze miałem opinię na każdy temat, a zwłaszcza jak kielicha walnąłem. A Ty? Podziel się w komentarzu opinią lub doświadczeniem. Wkrótce otwieramy grupę siedmiu kroków, gdzie nauczysz się, czym są braki, jak zmieniać swoje myślenie, co jest kluczowe w powrocie do życia. Jeśli chcesz dołączyć, napisz w komentarzu gotowy, a my się z Tobą skontaktujemy lub napisz do nas maila. Na naszej stronie w w w kropka mind scape kropka p l masz też darmowy e-book do pobrania z materiałami do pierwszego kroku. Pamiętaj, uzależnienie to nie wyrok. Możesz zmienić swoje życie, decyzja należy do Ciebie. Do zobaczenia po drugiej stronie. I oczywiście udostępnij, nigdy nie wiesz, kto może z tego skorzystać. Cześć.